Sponsorem transmisji jest Zakład Ceramiki Budowlanej Hadykówka. Jedyny w Europie producent w pełni ekologicznej ceramiki budowlanej.
Witam Państwa serdecznie z Gniezna, gdzie dziś zaległy mecz trzeciej ligi, trzeciej rundy pierwszej ligi żużlowej pomiędzy Startem Gniezno i R K M-em Rowem Rybnik.
Osoby, ale ta osoba uda się na tą kolację z Krzysztofem Jabłońskim, z kapitanem czerwono-czarnych, także myślę naprawdę nagroda warta zdobycia, bo przecież nie na co dzień mamy okazję z zawodnikami, a jeszcze z kapitanem to już na pewno rozmawiać. Inne nagrody, między innymi wiertarka Bosch, szlifierki Skill, zestawy wierteł, to oczywiście nagrody przygotowane i zafundowane dla Państwa przez firmę Bimex.
Start Gniezno w dziewięciu meczach zgromadził piętnaście punktów, zajmuje trzecie miejsce w tabeli pierwszej ligi żużlowej, natomiast ekipa dzisiejszych gości, ekipa R K M-u Rowu Rybnik na przedostatnim siódmym miejscu w dziewięciu spotkaniach pięć punktów.
Do tego rower górski, rower górski, koło którego aktualnie się znajduję. Drodzy Państwo, wszyscy spójrzmy na środek, znakomity rower górski, marko, dobrej marki, naprawdę tą nagrodę ufundowała firma Tachotech.
Dziś zdecydowanym faworytem tego meczu jest zespół Startu Gniezno, gospodarz, który znakomicie spisuje się na własnym torze w czterech meczach komplet osiem punktów.
Tachotech, czyli Centrum Diagnostyczno-Naprawcze, także Okręgowa Stacja Kontroli Pojazdów mieszcząca się w Gnieźnie przy ulicy Kolejowej. To tylko kilka z nagród, które przygotowaliśmy.
Natomiast jeśli chodzi o wyjazdowe pojedynki R K M-u Rybnik, to w pięciu meczach Rybniczanie nie zdobyli jak dotąd punktu.
Mamy również ufundowane przez firmę Miami pięć pizz Startella, czyli pizze, które no, na pewno są w dolnej części wszystkich sektorów.
Jeśli chodzi o skład ekipy Startu Gniezno, to dziś nie ma między innymi Słoweńca Mateja Ferjana, Słoweńca, który jeździ z węgierską licencją.
Drodzy Państwo, niech zwracają na nie uwagę szczególne te, szczególnie te osoby, które mają w rękach piłeczkę z pierwszego konkursu. Tam hostessy przekażą dalej, co, co, co z tym robić. Także zwróćmy uwagę, gdzie one są.
Nie ma także dwóch reprezentantów Szwecji, Linusa Sundströma i Robina Aspegrema.
A więc tutaj Grzegorz będzie na pewno Państwa jeszcze w ciągu całego meczu informował o przebiegu tych konkursów.
Skład Startu Gniezno: dziewiątka Szwed Peter Ljung, dziesiątka Mirosław Jabłoński, jedenastka kapitan drużyny Krzysztof Jabłoński, dwunastka Adrian Gomólski, trzynastka Michał Szczepaniak, czternastka Kacper Gomólski i z numerem piętnastym debiutant szesnastolatek Oskar Pfeiffer.
Proszę Państwa, no tak jak mówiłem, dzisiaj trzecie z rzędu spotkanie ligowe. Drużyna Startu po ostatnich wysokich zwycięstwach myślę, że no, trochę rozbujała, że tak powiem, nasze tutaj ambicje kibiców o tym, jakie miejsce drużyna Startu może zająć po rundzie zasadniczej.
Natomiast jeśli chodzi o R K M Rybnik, jedynka Mariusz Węgrzyk, dwójka Sławomir Pyszny, trójka reprezentant Finlandii Jonas Kylmäkorpi, czwórka Rafał Fleger, piątka Roni Jamroży i z numerem szóstym junior Mateusz Domański, pod siódemką puste miejsce, a więc dziś tylko w sześcioosobowym składzie Rybniczanie przyjechali do Gniezna.
Oczywiście wszyscy absolutnie liczymy, że będzie to przynajmniej na tą chwilę miejsce w czołowej czwórce pierwszej ligi. To jest cel, który został postawiony przed drużyną. No i myślę, że ten cel jest bliski zrealizowania. Tak jak mówiłem, na pewno po ostatnich wysokich zwycięstwach te ambicje naszych kibiców są tutaj jeszcze większe, by drużyna Startu wygrywała kolejne spotkania.
Nie ma Szweda Daniela Nermarka, nie ma Nikolaja Klinda, Danii, nie ma Ukraińca Andrzeja Karpowa i nie ma juniora Kamila Flegera.
My oczywiście liczymy bardzo, że To dzisiejsze spotkanie z R K M-em Robem Rybnik będzie również wygrane dla drużyny gnieźnieńskiej, choć tutaj przestrzegałbym wszystkich fanów Startu Gniezno, którzy mówią, że będzie to spacerek, że będzie wysokie zwycięstwo.
To stawia w bardzo trudnej sytuacji zespół R K M-u Rybnika w spotkaniach, które odbyły się dotychczas w Gnieźnie pomiędzy tymi dwoma zespołami.
Proszę Państwa, ja przypomnę, że drużyna P S Ż-u ostatnio wysoko poległa tutaj w Gnieźnie, jak wiemy.
Dziesięciokrotnie wygrywał Start, pięć razy R K M i raz był remis. Dziś zwycięstwo Startu tutaj przyjmowane jest no, w zasadzie w normalny sposób, bo Start jest zdecydowanym faworytem tej konfrontacji, ale Start walczy dziś jeszcze o coś więcej, walczy o to, by po dziesięciu rundach być na czele pierwszoligowej tabeli.
Pole, wysoko poległa również w zeszłym roku. No i wychodzi na to, że Poznań nie za bardzo radzi sobie na tym torze, ale drużyna R K M-u Rybnik, która w Gnieźnie zawsze czuje się dobrze. Przypomnijmy sobie chociażby ubiegłoroczne na inaugurację zwycięstwo naszych gości z Rybnika. No i to wystarczy do tego, by mieć tutaj pewien respekt przed gośćmi.
Zobaczymy, jak ułoży się sytuacja, bo do rozpoczęcia zawodów pozostało już tylko pięć minut.
No i myślę, że drużyna rybnicka, która dzisiaj co prawda przyjechała do Gniezna osłabiona bez swoich podstawowych zawodników zagranicznych, ale myślę, że ci zawodnicy, którzy widnieją w składzie, na pewno stworzą zespół z czerwono-czarnymi.
Coraz lepsza postawa podopiecznych trenera Leona Kujawskiego w meczach pierwszej ligi. Zwycięstwa między innymi z byłym liderem tabeli pierwszej ligi G T Z-em Grudziądz i bardzo dobra postawa między innymi w wyjazdowym meczu na Węgrzech w Miszkolcu.
Dzisiaj wspaniałe widowisko. Proszę Państwa, jeszcze spojrzenie na tabelę, bo te mecze dość nieregularnie się odbywają, niektórzy wręcz gubią się w związku z tymi olbrzymimi
A my ponownie przenosimy się do parkingu, tam jest Kuba Banasiak.
niedociągnięciami, jeśli chodzi o terminarz, niedociągnięciami oczywiście, jeśli chodzi o zaległości.
No, teraz menadżer drużyny R K M-u Rybnik Dariusz Mamot, tylko sześcioosobowy skład przywiózł pan tutaj do Gniezna, no ale pewnie będziecie walczyć o jak najlepszy wynik, prawda?
No i aktualnie w tabeli na prowadzeniu drużyna Marmy Hadykówki Rzeszów z szesnastoma punktami, tyle samo Grudziądz, z tym, że Grudziądz ma wszystkie jedenaście spotkań rozegranych.
Tak, zawsze staramy się na każdym meczu wyjazdowym pokazać jak najlepszy speedway. Sześcio-, sześcioosobowy skład, ponieważ w piątek na e, srebrnym kasku Kamil Fleger, który był przewidziany na siódemkę, e, stłukł mocno kolano, ma, ma naderwane więzadło boczne i nie było sensu go tutaj ciągać, żeby był figurantem, więc jedziemy w takim składzie.
Drużyna Startu na trzecim miejscu. No i proszę Państwa, dzisiejsze zwycięstwo, ewentualne zwycięstwo nad Rybnikiem, a przy jednoczesnej porażce Daugavpilsu dzisiaj w Poznaniu, bo w Poznaniu również dzisiaj zaległe spotkanie P S Ż podejmuje Łotyszy z Daugavpils i ewentualnie zwycięstwo drużyny Startu dzisiaj da
Będziemy się starać jak zawsze w Gnieźnie pokazać dobry żużel, że Ślązacy potrafią na żużlu jeździć.
Co będzie dzisiaj atutem pana drużyny?
liderowanie drużynie gnieźnieńskiej, przynajmniej na tą chwilę, z tym, że oczywiście trzeba wziąć pod uwagę fakt, że wówczas to
To jak pan myśli, który zawodnik wystrzeli i tutaj będzie stanowił poważne zagrożenie dla gospodarzy?
Ja cały czas liczę na tych chłopaków, którzy mieli stanowić siłę tej drużyny, czyli Mariusz Węgrzyk, Roni Jamroży.
Rzeszowianie będą mieć na koncie dziewięć spotkań, bo oni dzisiaj akurat nie jadą. A więc wszystko jest możliwe.
Myślę, że w ostatnim czasie zwyżkę formy sygnalizuje Jonas Kylmäkorpi.
Myślę, że wielkie emocje przed nami. Proszę Państwa, ja może podam Państwu już składy, bo to nas najbardziej interesuje.
Myślę, że te trzy ogniwa powinny dobrze to dzisiaj prezentować. No i cały czas liczę na to, że Sławek Pyszny i Rafał Fleger, którzy mają na pewno dobry potencjał i, i potrafią jeździć na żużlu, pokażą też kilka dobrych swoich wyścigów i akcji na tym torze.
Rozpocznę oczywiście od składu naszych gości. Drużyna R K M-u Rybnik, R K M-u Robu Rybnik. Dzisiaj w składzie następującym Państwo mają wkładki do programów.
Żałuję, że nie może tu być z nami dzisiaj Daniel Nermark, który wczoraj potłukł się mocno w Ostrowie.
Te programy zostały wydrukowane na pierwotny termin, na szóstego maja.
Miał tutaj być dzisiaj z nami, niestety sytuacja akurat tak wyszła, że, że jest mocno poobijany, ma e, rozciętą wargę i, i jego tutaj zabrakło.
Te programy oczywiście Państwo mają, ale macie Państwo również wkładki z aktualnymi dzisiaj, na dzień dzisiejszy programami. Proszę sobie tam ewentualnie nanosić punkty dzisiejszego spotkania.
No oczywiście wi- wiadomo, że nie ma Nikolaja Klinta, którego e, jakieś głupie przepisy Federacji Światowej wykluczyły z tego meczu, ponieważ nie dostał wizy do Rosji i zakazują mu startu dzień prędzej, dzień po w tym terminie w żadnej imprezie, więc odpoczywa Nikolaj, a zrezygnowaliśmy z y,
A zatem Rybnik z numerem startowym pierwszym pojedzie Mariusz Węgrzyk. Mariusz Węgrzyk z numerem pierwszym, z numerem drugim Sławomir Pyszny. Sławomir Pyszny numer dwa. Z numerem trzecim jedyny dzisiaj obcokrajowiec w barwach Finów z Rybnika, Fin Jonas Kylmäkorpi.
Andrzeja Karpowa, który z Togliatti ma bardzo daleko tutaj do nas i jedziemy takim składem.
Jonas Kylmäkorpi z numerem startowym trzecim.
Nie ukrywamy tutaj z prezesem, że patrzymy też na finanse klubu i, i chcemy pojechać na pewno w meczu w Rybniku, e, na pewno w najsilniejszym składzie i pokazać w Rybniku publiczności, że zależy na tym nam, żeby wygrywały mecze, a tutaj dzisiaj postarać się o jak najlepszy wynik.
Z numerem czwartym Rafał Fleger. Rafał Fleger numer cztery. Z numerem piątym Roni Jamroży. Roni Jamroży z numerem piątym. Z numerem szóstym Mateusz Domański. Mateusz Domański numer sześć.
Czyli walczycie dzisiaj w Gnieźnie o bonusa, a jak się uda, to o zwycięstwo.
Nie ma niestety zawodnika pod numerem siódmym. Tylko w sześcioosobowym składzie dzisiaj Rybniczanie w Gnieźnie.
Walczymy w, Gnie- w Gnieźnie w każdym biegu, na pewno nie będziemy odpuszczać, nie, pomimo tego, że przyjechaliśmy w szóstkę, nie będziemy tutaj e, udawać, że jeździmy na żużlu, tylko chłopcy na pewno powiedzieli, że będą chcieli się pokazać, walczyć.
Jak Państwo zauważyli, nie ma liderów zagranicznych, a więc nie ma Daniela Nermarka, Szweda, nie ma Duńczyka Nikolaja Klinda i nie ma Ukraińca Andrzeja Karpowa, więc tego trzonu drużyny rybnickiej częściowo zawodnicy ci z dalekiego Togliatti, gdzie wczoraj odbywała się eliminacja do Mistrzostw Świata, do przyszłorocznych Grand Prix z Togliatti, nie
A wynik, myślę, że sprawą jest otwartą w tej chwili. Po piętnastym biegu będziemy wiedzieć, Gniezno jest u siebie bardzo mocne, dopasowany tor asfaltowy wręcz, więc to jest atut Gniezna, także będziemy się starali, no i, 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 i oby tak było.
Dziękuję uprzejmie, Dariusz Momot, tyle.
zdążyliby do Gniezna dojechać, stąd ich brak w Gnieźnie.
No i zobaczymy, kto na gnieźnieńskim asfalcie będzie dzisiaj spisywał się lepiej.
Przyczyny absencji Daniela Nermarka są Najszybsze osoby otrzymają nagrody.
No oczywiście trener Leon Kujawski, panie trenerze, mecz z R K M-em Rybnik w takim skwarze. O wynik nie zapytam, bo wiadomo, że dzisiaj o wynikach mówić nie można, ale z jakim nastawieniem przystąpicie do tego pojedynku?
A więc proszę Państwa, widzicie, że sporo będzie się działo.
No normalne, no, z, z nastawieniem wygrania, tak jak do każdego meczu podchodzimy poważnie, bo nigdy nie było wiadomo, czy nie zmienią czasem składu.
Tak jak Grzegorz mówił, nie jest nas dzisiaj zbyt wiele, tym bardziej szanse na zdobycie atrakcyjnych nagród rzeczowych jest tym większa dla Państwa.
Przysłali skład taki, jaki w tej chwili jest, nikogo nie zmienili, ale nie można nikogo lekceważyć, trzeba podejść do, do każdych zawodów yy, z maksymalnym nastawieniem na wygranie, także podchodzimy jak do każdego innego meczu.
Myślę, że to wspaniały ukłon również w stronę naszych sponsorów, którzy dzisiaj tak hojnie obdarzyli nas jako klub, a tym bardziej my będziemy mogli jako klub przekazać te wszystkie upominki, nagrody w ręce Państwa, naszych wspaniałych kibiców, którzy dzisiaj mimo tej piekielnej pogody, piekielnej
Troszeczkę pomieszał pan pary w swojej drużynie. To przyniesie jeszcze efektywniejszą jazdę zawodników Startu Gniezno?
No, mi się wydaje, że w tej chwili już tak się wykrystalizował skład, także już tutaj za dużo nie będę kombinował, bo akurat ten skład się sprawdza w zawodach i mi się wydaje, że, że tak tym składem w tej chwili pojadę.
ze względu oczywiście na temperaturę, wybraliście jednak stadion przy Brzezińskiej, by obejrzeć kolejne zawody ligowe. Proszę Państwa, spotkanie myślę, że za kilka minut będziemy mogli już dokonać prezentacji.
Trenerze, wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Jeszcze momencik, Jarku, wejdę Ci w słowo. Wiem, że hostessy, które mają te papiery zwycięstwa tegoroczne z Daugavpilsem czterdzieści dziewięć czterdzieści jeden i z Miszkolcem sześćdziesiąt trzy do trzydziestu siedmiu.
Tyle trener Leon Kujawski. Tomasz Pfeiffer, ojciec Oskara Pfeiffera, były zawodnik, świetny zawodnik Startu Gniezno, który dzisiaj wystąpi w zupełnie innej roli. Denerwuje się pan przed startem syna?
Te dwa spotkania rozegrane były na torze w Rybniku.
No może więcej od Oskara, ale taka rola jest, trzeba to przeżyć.
To te dwa zwycięstwa na te pięć ligowych punktów drużyny rybnickiej.
Chyba każdy żużlowiec marzy o tym, żeby jego syn poszedł w ślady ojca. Jak pan myśli, co będzie mocnym atutem tego młodego, utalentowanego chłopaka?
Drodzy Państwo, za chwilę początek inauguracji dzisiejszego meczu, a ja z tego miejsca widzę, że na loży są dzisiaj wśród nas również nasi goście honorowi.
No pokazuje Oskar tutaj z jego strony, że potrafi już troszeczkę pojechać, ma bardzo ładną sylwetkę.
Bardzo serdecznie i gorąco witam pana Tadeusza Tomaszewskiego, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Brawo! Witam również panią Danutę Winiarską, przewodniczącą Rady Powiatu Gnieźnieńskiego.
Oby była też skuteczna ta, ta sylwetka. No, mam nadzieję, że moja wiedza pomoże mu w osiągnięciu dobrych wyników.
I jest również z nami pan Jerzy Stachowiak, radny Rady Miasta Gniezna. Witamy serdecznie. I w tym momencie ruszyli.
Co odziedziczył w spadku po tacie? Jakie elementy żużlowego rzemiosła?
Nie szczędzimy rąk, nie szczędzimy gardeł, drodzy Państwo.
Mam nadzieję, że dobry start.
Start Gniezno, R K M R O W Rybnik.
Z tego Tomasz Pfeiffer znany był przecież na torach i drugiej, i pierwszej ligi. No i sporo krwi pan napsuł kibicom drużyn przeciwnych zawsze.
Tak, no nie, nie, nie patrzyłem na, na nazwiska, starałem się jechać jak najlepiej. Różnie to bywało, raz się miało lepszy sprzęt, raz gorszy, wiadomo.
Dawałem z siebie wszystko.
Panie Tomaszu, dziękuję i trzymamy z panem kciuki za syna. Wszystkiego dobrego.
Numer siedemdziesiąt jeden sześćset jeden. Tam typujemy wynik dzisiejszego spotkania.
Jeszcze sędzia Ryszard Bryła z Zielonej Góry zalecił polewanie toru.
S M S o treści start, kropka, po kropce wynik meczu na numer siedemdziesiąt jeden sześćset jeden.
No chyba dziś sporo będzie wyjazdów polewaczki na tor. Warunki no, są bardzo trudne, jeśli chodzi o przede wszystkim motocykle, bo tutaj no, mogą być problemy ze sprzętem, bardzo wysoka temperatura.
Kolejne nagrody, na które zbieramy S M S-y, a także kuponiki z programów, to oczywiście skutery, które ufundował a dla nas firma sklep motoryzacyjny mieszczący się w Gnieźnie przy ulicy Grzybowa trzydzieści pięć, a także w Szczytnikach Duchownych pięćdziesiąt cztery B, firma Motomar.
Na szczęście żużlowcy nie używają w meczach ligowych w Polsce nowych tłumików, ale i tak ta temperatura bardzo wysoka będzie
Zasady tego konkursu w programie na ostatniej stronie.
sporo, jeśli chodzi o chłodzenie silników, o
Ja tylko przypomnę, że na numer siedemdziesiąt dwa sześćset jeden wysyłamy S M S o treści start kropka skuter.
dmuchawy, które pracować będą w parkingu.
Wtedy zbieramy S M S-iki na ten...
Niespodzianki na torach pierwszoligowych.
I już wyjeżdżają na tor uczestnicy pierwszego wyścigu.
Miejmy nadzieję, że w Gnieźnie takiej niespodzianki nie będzie. A za chwilę pierwszy wyścig.
Jest Mirosław Jabłoński,
Ten wyścig tradycyjnie sponsorowany jest przez Urząd Miejski Miasta Gniezna. Urząd Miejski wspiera gnieźnieński sport.
dwudziestopięciolatek w barwach ekipy Startu Gniezno.
To hasło na tegoroczny sezon, jeśli chodzi o sport w naszym mieście. Urząd Miejski, pierwszy wyścig, a obsada tego biegu Grzegorz.
Zawodnik, który jest wychowankiem gnieźnieńskiego klubu, a startował także w sezonach dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć w drużynie Wybrzeża Gdańsk z jedynką w kasku żółtym popularny Węgorz, czyli Mariusz Węgrzyk, i dwójka to Sławomir Pyszny.
Jeżeli chodzi o obsadę drużyny R K M-u Rogów, w tym biegu Mariusz Węgrzyk i Sławomir Pyszny tworzą parę drużyny gości właśnie w pierwszym inaugurującym spotkanie wyścigu. Natomiast czerwono-czarnych barw bronić będą Peter Ljung i Mirosław Jabłoński.
On także kontynuuje rodzinne tradycje, bo przecież doskonale znane jest nie tylko w rybnickim speedwayu nazwisko Pyszny.
Mariusz Węgrzyk, kask żółty, on na torze drugim, wcześniej na torze pierwszym w kasku czerwonym Peter Ljung, tor trzeci kask niebieski Mirosław Jabłoński i na torze czwartym w kasku białym Sławomir Pyszny.
Kiedyś Piotr Pyszny to jeden z najlepszych krajowych polskich jeźdźców, który startował także w meczach Ligi Brytyjskiej. Pierwszy wyścig już zawodnicy przed linią startu. Kask czerwony Peter Ljung, obok niego w kasku żółtym Mariusz Węgrzyk, kask niebieski Mirosław Jabłoński i w kasku białym najbliżej bandy Sławomir Pyszny.
Czerwony Ljung, żółty Węgrzyk, niebieski Mirek Jabłoński, kask biały Sławomir Pyszny. Wyścig numer jeden.
Pierwszy wyścig spotkania w Gnieźnie pomiędzy Startem i R K M-em Rybnik. trzydzieści cztery sekundy do rozpoczęcia pierwszego wyścigu, ale myślę, że taśma w górę pójdzie już za moment, bo czwórka zawodników stoi przed taśmą. Jeszcze tam ostatnie prace agrotechniczne Mirosława Jabłońskiego już znieruchomieli zawodnicy i za moment taśma pójdzie w górę. Kto najszybszy po starcie?
Jest w czerwonym i niebieskim kasku dwójka zawodników startu Gniezno na czele. Peter Ljung i za nim Mirosław Jabłoński. Na miejscu trzecim Mariusz Węgrzyk, czwarty Sławomir Pyszny. Znakomicie ze startu gospodarze. I teraz Mariusz Węgrzyk próbuje kąsać atakami Mirosława Jabłońskiego, a na czele zdecydowanie Peter Ljung, reprezentant Szwecji. Za nim jego klubowy partner Mirosław Jabłoński. Na trzecim miejscu Mariusz Węgrzyk, nie liczy się w stawce Sławomir Pyszny. Zdecydowanie prowadzenie Ljunga. Za nim Mirosław Jabłoński na miejscu trzecim Mariusz Węgrzyk i ze sporą stratą do zawodnika R K M-u jego klubowy partner Sławomir Pyszny. Kończy się pierwszy wyścig zwycięstwem gospodarzy pięć do jednego.
Czerwony, niebieski, żółty, biały. Taka jest kolejność na mecie. No świetna jest ta para gnieźnieńskiego startu.
Peter Ljung trzy punkty,
Peter Ljung, Mirek Jabłoński. Oni jako pierwsi wpadają na linię mety w pierwszym wyścigu.
dwa punkty Mirosław Jabłoński. Gratulacje. Peter Ljung składa
sześćdziesiąt pięć sekund i dziewięćdziesiąt pięć setnych. sześćdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt pięć setnych to czas Petera Ljunga.
Mirosławowi Jabłońskiemu. Mariusz Węgrzyk na miejscu trzecim.
Drugi jest Mirosław Jabłoński, trzeci Mariusz Węgrzyk, czwarty Sławomir Pyszny.
Sławomir Pyszny bez punktu. pięć do jednego. Od mocnego akordu rozpoczęli gospodarze.
A więc na rozpoczęcie, na dzień dobry gnieźnianie pewnie wygrywają pięć do jednego.
Jazda na jednym kole Petera Ljunga.
Taki jest oczywiście również rezultat meczu po tym pierwszym biegu.
No i jeszcze popatrzmy, jak wyglądał start w pierwszym wyścigu.
Raz jeszcze czas sześćdziesiąt pięć sekund i dziewięćdziesiąt pięć setnych. Proszę Państwa, za chwilę wyścig drugi, a po biegu drugim na tor prosimy polewaczkę, samą polewaczkę, a więc roszenie toru po biegu numer dwa.
Znakomicie wystartowali Ljung i Mirosław Jabłoński. Mariusz Węgrzyk próbował jeszcze przy krawężniku wejść pod łokieć Petera Ljunga, ale skutecznie zablokowali obaj zawodnicy gnieźnieńskiego startu Mariusza Węgrzyka.
A za chwilę wspomniany wyścig numer dwa na torze juniorzy, ale niestety tylko trójka żużlowców, bo jak już mówiłem wcześniej, tylko w sześcioosobowym składzie przyjechali do Gniezna Rybniczanie, stąd dwójka gnieźnian i jedyny zawodnik gości, a więc Kacper Gomólski, Oskar Pfeiffer i jedyny rybniczanin Mateusz Domański, ale kolory kasków Grzegorz, oddaję już Tobie czas, głos, ale nim to zrobię, jeszcze powiem, że sponsorem tego wyścigu jest firma Pralbiel.
Kapitan R K M-u nie miał żadnych szans. Wygrana startu pięć do jednego. No i już wyścig drugi z udziałem młodzieżowców. Czternastka w ekipie gospodarzy to Kacper Gomólski, siedemnastolatek z numerem piętnastym.
Pranie wodne chemiczne Gniezno, ulica Chrobrego dwadzieścia.
Oskar Pfeiffer, o którym tak dużo już dziś mówiliśmy.
Kacper Gomólski i Oskar Pfeiffer. On w kasku niebieskim teraz właśnie próbny start na pierwszym łuku, natomiast w kasku żółtym zmierzyć się z gnieźnianami osamotniony będzie musiał Mateusz Domański.
I jedyny rybniczanin w wyścigu drugim Mateusz Domański,
To ci najmłodsi żużlowcy obu drużyn.
osiemnastolatek, który wystąpi w biegu młodzieżowców.
Wyścig drugi to oczywiście wyścig młodzieżowy.
To trzeci ligowy występ Domańskiego.
Drodzy Państwo, bo o tym nie mówiłem, otrzymałem informację, że pojawiają się zapytania, gdzie te nagrody można będzie później odbierać.
Pięć punktów zdobył w meczu z Miszkolcem, bez punktów w wyjazdowym pojedynku w Grudziądzu.
Wszystkie nagrody do odbioru będą w biurze marketingu. To oczywiście ten sam budynek, gdzie Znajduje się klub.
Mateusz Domański
Tam po zawodach wszystkie te nagrody, które Państwo zdobędziecie podczas spotkania, będą do Państwa dyspozycji do odbioru.
w kasku żółtym. On pojedzie
Tor pierwszy, kask żółty, Mateusz Domański. Na torze drugim, w kasku czerwonym, Kacper Gomólski.
pierwszego pola startowego. Obok niego w kasku czerwonym Kacper Gomólski.
Pusty tor trzeci, a na torze czwartym w kasku niebieskim Oskar Pfeiffer.
Trzecie pole puste i pole D zajmuje w kasku niebieskim Oskar Pfeiffer.
Prosimy wszystkich fotoreporterów, aby odsunęli się od krawężnika toru.
Wyścig młodzieżowców.
Bardzo prosimy fotoreporterów o odsunięcie się na bezpieczną odległość.
Kacper Gomólski i Oskar Pfeiffer. Zobaczymy, jaki będzie start Oskara Pfeiffera. I Mateusz Domański w ekipie R K M-u Rybnik wystartowali. Kto najszybszy? Para gospodarzy. A prowadzi w tej chwili w niebieskim kasku Oskar Pfeiffer. Oskar Pfeiffer na miejscu pierwszym. Pilotuje go Kacper Gomólski. Na miejscu trzecim jedzie Mateusz Domański. Przy krawężniku Kacper Gomólski, po zewnętrznej Oskar Pfeiffer. Na trzecim miejscu jest Mateusz Domański. Oskar Pfeiffer teraz zerknął, gdzie jest Rybniczanin. Ten na razie ma stratę kilku metrów do debiutującego dziś w ligowym meczu Oskara Pfeiffera. Prowadzenie Kacpra Gomólskiego. Na drugiej pozycji jedzie Oskar Pfeiffer. A teraz po zewnętrznej atakuje Mateusz Domański i na prostej jest szybszy od Oskara Pfeiffera. Ten ma wyraźne problemy ze sprzętem. Na drugiej pozycji jest Mateusz Domański. Oskar Pfeiffer zdobywa jeden punkt, a zwycięzcą wyścigu drugiego Kacper Gomólski, cztery do dwóch dla gospodarzy, dziewięć do trzech.
Dwóch na mecie, czekamy jeszcze na trzeciego. Właśnie teraz, no dość pechowo kończy ten debiut, ale pokazał się, myślę Państwu, z dobrej strony Oskar Pfeiffer, no ale bieg wygrywa ten, który teraz na jednym kole, Kacper Gomólski. Oskar Pfeiffer, jak Państwo widzieliście, przez dłuższą część biegu na drugim miejscu, jednak defekt pozbawia tego zawodnika dwóch punktów, no ale cztery do dwóch to przecież też zwycięstwo.
Prowadzenie ekipy Startu Gniezno, trzy punkty Kacper Gomólski, dwa Mateusz Domański, jeden punkt Oskar Pfeiffer, który miał problemy ze sprzętem na ostatnim okrążeniu.
A więc proszę Państwa, jak widzieliśmy, Oskar Pfeiffer całkiem poprawnie, jak na ostatnim okrążeniu jednak poszedł dym, aż czuć właściwie nawet tutaj na wieżyczce czuć swąd chyba spalenizny z motocykla Oskara.
dziewięć do trzech prowadzenie gospodarzy. Pierwszy punkt w lidze zdobywa Oskar Pfeiffer. Dobra postawa szesnastolatka ekipy Startu Gniezno.
W każdym razie jest pierwszy ligowy punkt dla gnieźnianina, a trzy punkty przywozi Kacper Gomólski, jego czas sześćdziesiąt siedem sekund i trzydzieści siedem setnych.
Defekt sprzętu nie pozwolił mu przywieźć tutaj dwóch punktów.
Dwa punkty dla Mateusza Domańskiego, Oskar przywozi jeden, a więc wygrywamy ten wyścig cztery do dwóch.
I w drugim wyścigu
Debiut już na koncie Oskara, no a po dwóch biegach dziewięć do trzech prowadzi drużyna gospodarzy.
bardzo dobrze Kacper Gomólski wystartował.
Teraz chwila wytchnienia, na tor prosimy polewaczkę, roszenie toru, a więc pewnie i dla Państwa ulga, bo tego kurzu będzie troszkę mniej.
Przy wewnętrznej jechał. To już ostatnie okrążenie. Oskar Pfeiffer.
Proszę Państwa, ja jeszcze skoro jestem przy głosie, jestem Państwu winien yy, obsadę władz Oczywiście osoby funkcyjne, a więc sędzią dzisiejszego spotkania jest pan Ryszard Bryła z Zielonej Góry.
No i na tym ostatnim okrążeniu wyprzedził go Mateusz Domański. Domański zdobył dla Rybniczan dwa punkty w drugim wyścigu.
Kierownikiem zawodów Daniel Sylwestrzak, chronometraż pan Janusz Lesiński, lekarz zawodów.
dziewięć do trzech prowadzenie ekipy Startu Gniezno po dwóch wyścigach.
A ze mną jest Kacper Gomólski. Po profesorsku próbowałeś rozegrać ten wyścig. Gdyby nie pech Oskara, no to dowieźlibyście pięć punktów, ale to chyba się wszystkim podobało.
No tak, e, próbowałem pomóc Oskarowi. E, w sumie i tak dobrze wyszedł ze startu, prowadził. Później zrobił ma mały błąd, wyjechał za szeroko. Ja wjechałem w jego ścieżkę, pokazałem mu, żeby wjechał krawężnikiem na szkodę tego defektu. Mogliśmy wygrać pięć jeden, ale jest cztery dwa i myślę, że e, w następnym biegach również będziemy wygrywać.
No i rośnie znowu para Gomólski-Pfeiffer, prawda?
No tak, e, myślę, że w następnym meczach również będzie Oskar je-, jechał, bo naprawdę dobrze się spisuje. Z treningu na trening jest coraz lepszym zawodnikiem. Myślę, że e, w przyszłości będzie dobry.
Co mu się stało z motocyklem?
Rozkręciło się sprzęgło, o dziwo. No ale to jest e, nie, nie, nie Oskara wina. E, wjechał drugi, przy-, dojechał spokojnie drugi, niestety defekt i trzecie miejsce.
Wszystkiego dobrego i trzymamy kciuki. Tyle Kacper Gomólski.
W ogródkach hotelu Atelier.
A z Kacprem Gomólskim rozmawiał Kuba Banasiak.
Tam serdecznie zapraszam do tego, aby właśnie taki wybór podjąć.
Rzeczywiście kolejne pokolenie
Zapraszamy na wspólny piknik piłkarski dziesiątego jedenastego lipca w ogródkach hotelu Atelier.
zawodników, którzy, o których głośno było już w Gnieźnie.
Myślę, miejsce, które naprawdę warto odwiedzić.
Jacek Gomólski, a potem Tomasz Pfeiffer, Adam Pfeiffer.
A za chwilę już wyścig trzeci. Zawodnicy już pojawili się na torze. Ten wyścig sponsorowany będzie przez firmę Lux Taxi.
Dziś synowie tych zawodników kontynuują rodzinne tradycje.
cztery dwa sześć osiem siedem osiem siedem. Bezpłatny dojazd, uczciwość, kultura, dyskrecja, obsługa imprez.
Synowie Jacka Gomólskiego, Adrian i Kacper, syn Tomasza Pfeiffera, Oskar.
Lux Taxi sponsorem biegu numer trzy. A w tym wyścigu za chwileczkę pod taśmą zobaczymy Krzysztofa Jabłońskiego.
A teraz już czwórka zawodników na torze w wyścigu trzecim z jedenastką w ekipie gospodarzy.
Lider czerwono-czarnych ustawi się w kasku czerwonym. To będzie drugie pole startowe Gnieźnianina.
Kapitan drużyny w kasku czerwonym Krzysztof Jabłoński.
Dalej Jonas Kylmäkorpi, kask żółty w niebieskim.
On pojedzie w parze z Adrianem Gomólskim.
Adrian Gomólski w kasku białym, Rafał Fleger. A więc kolejny wyścig, wyścig numer trzy przed nami.
Krzysztof Jabłoński startuje także w lidze szwedzkiej, w Elitenserien w barwach Valsarny Hagfors. To trzydziestotrzylatek, bardzo doświadczony zawodnik, który świetnie radzi sobie tutaj na torze gnieźnieńskiego startu. Pierwsze pole startowe Jonas Kylmäkorpi w kasku żółtym, a obok niego w kasku czerwonym Krzysztof Jabłoński,
Tor pierwszy kask żółty Jonas Kylmäkorpi, tor drugi kask czerwony Krzysztof Jabłoński, na torze trzecim w kasku białym Rafał Fleger i na torze czwartym w kasku niebieskim Adrian Gomólski.
w kasku białym Rafał Fleger i w kasku niebieskim Adrian Gomólski.
Trzeci wyścig dnia przed nami.
dziewięć do trzech prowadzenie gospodarzy w konfrontacji z R K M M Rowem Rybnik i ten trzeci wyścig. Czy uda się rybnickiej parze przerwać tą kiepską passę po dwóch pierwszych gonitwach? Taśma w górę. Wystartowali.
Na miejscu pierwszym Jonas Kylmäkorpi, choć teraz tam ostre wejście i już dwójka zawodników gospodarzy na pierwszej i drugiej pozycji. Jest Krzysztof Jabłoński, Kacper Gomólski, Rafał Fleger teraz jedzie na miejscu trzecim przez moment. Jonas Kylmäkorpi odzyskuje trzecią pozycję, próbuje atakować jadącego na drugiej pozycji Adriana Gomólskiego. Prowadzenie pary Startu Gniezno. Krzysztof Jabłoński i Adrian Gomólski. Na miejscu trzecim Fin Jonas Kylmäkorpi. Stawkę zamyka Rafał Fleger. Zdecydowanie prowadzi Krzysztof Jabłoński. Na drugiej pozycji Adrian Gomólski. Będzie kolejne zwycięstwo gospodarzy. Trzeci przyjeżdża Jonas Kylmäkorpi, czwarty Rafał Fleger, a to zwycięzca trzeciego wyścigu Krzysztof Jabłoński.
pięć, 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 jeden! Bardzo ciasno na pierwszym łuku tego trzeciego dzisiaj wyścigu, no ale pierwszy łuk lepszy w wykonaniu Gnieźnian i to oni jako pierwsi wpadają na linię mety.
czternaście do czterech już prowadzą gospodarze. Trzy punkty Krzysztof Jabłoński, dwa punkty Adrian Gomólski, jeden punkt Jonas Kylmäkorpi bez punktu.
Krzysztof Jabłoński, Adrian Gomólski, ale brawa również dla pary Rybniczan, a szczególnie dla zawodnika w kasku żółtym, no który najbardziej starał się, ażeby przeszkodzić Gnieźnianom w osiągnięciu podwójnego prowadzenia.
Rafał Fleger.
Mam na myśli Jonasa Kylmäkorpiego.
Wydawało się, że Jonas Kylmäkorpi po dobrym starcie
Trzeci wyścig przechodzi do historii.
Wyścig trzeci przechodzi do historii, a oficjalnie teraz podam Państwu wyniki, ale nim to powiem, mam ostrzeżenie, upomnienie w zasadzie dla Adriana Gomólskiego za stworzenie niebezpiecznej sytuacji na torze.
jest w stanie tutaj powalczyć o pierwszą lub drugą pozycję. Bardzo dobrze jechał Kylmäkorpi, ale tutaj ten atak Adriana Gomólskiego.
Upomnienie dla Adriana Gomólskiego.
Zresztą Adrian Gomólski zostaje upomniany przez sędziego Ryszarda Bryłę.
A wyniki oficjalne, to co Państwo widzieli, ja tylko mogę potwierdzić: Krzysztof Jabłoński, Adrian Gomólski, Jonas Kylmäkorpi i Rafał Fleger.
No i ten atak Adriana Gomólskiego przyniósł korzyść gospodarzom, bo Jonas Kylmäkorpi wyraźnie był wybity z rytmu.
W takiej kolejności minęli zawodnicy linię mety. Mamy pięć jeden dla gospodarzy, no i po trzech biegach czternaście do czterech. A czas, czas tego biegu, czas Krzysztofa Jabłońskiego.
Sponsorem transmisji jest Zakład Ceramiki Budowlanej Hadykówka. Jedyny w Europie producent w pełni ekologicznej ceramiki budowlanej.